Chwała Bogu. Cieszę się bardzo, że mogę was wszystkich zebranych przywitać w ten niedzielny poranek, w to nabożeństwo młodzieżowe, kiedy będziemy mogli razem chwalić, uwielbiać Boga i wziąć to, co dla nas przygotował. I zanim jeszcze wstaniemy do uwielbienia, zanim wstaniemy do modlitwy, chciałbym się krótko podzielić tym, co, czym Bóg do mnie mówi w ostatnim czasie, przez ostatnie może pół roku, trochę więcej, czego chce mnie nauczyć i może ciężko mi się idzie tego nauczyć, bo chcę mówić o, o zaufaniu. O, Bóg mówi do mnie, żebym Mu zaufał we wszystkim, w każdym aspekcie mojego życia. Tak też ostatnio rozważaliśmy z grupą, czy Bóg jest Bogiem w każdym aspekcie naszego życia i też sobie myślałem, czy ja ufam Mu w każdym aspekcie mojego życia. Cokolwiek by się nie działo, czy zwracam się do Niego, czy może staram się e, szukać pomocy u ludzi, może myślę sobie, ten mój znajomy na czymś się zna, z czym, czy, z czym mam problem, zwrócę się do niego, on mi pomoże. Ale Bóg mówi w Psalmie sto czterdziestym szóstym, w trzecim wersecie: nie pokładajcie ufności w książętach, ani w człowieku, który nie może pomóc. I w piątym wersecie: błogosławiony ten, którego pomocą jest Bóg Jakuba, którego nadzieja jest w Panu Bogu Jego. I tak powinniśmy we wszystkim, w każdym aspekcie naszego życia właśnie zwracać się do Boga i w pełni Mu ufać, bo On jest wielkim Bogiem, On może zmienić każdą sytuację, może nam pomóc. I znamy też wersety: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, albo jeżeli Bóg jest z nami, któż jest przeciwko nam? Jeżeli wszystko dobrze się dzieje, jeżeli wszystko jest w porządku, to łatwo jest powiedzieć te słowa. I łatwo jest ufać wtedy Bogu, jeżeli wszystko się powodzi. Ale jeżeli przychodzą trudności, nie jest łatwo zaufać Bogu, nie jest łatwo oddać Mu to wszystko, nie jest łatwo się nie martwić, myśleć o tym. I tak właśnie Bóg próbuje mnie tego nauczyć, aby to wszystko oddać Bogu i we wszystkim zaufać Panu, nawet w tych trudnych momentach. I tak już raz się dzieliłem też z młodzieżą na młodzieżowym, że do mnie bardzo często Bóg przemawia w pieśniach. W pieśniach może, które śpiewamy na nabożeństwach i które słyszymy nieraz, może wydają się zwykłe, ale często te właśnie pieśni, one bardzo mówią do mojego serca. I tak też było wczoraj, ten tydzień też powiem szczerze, bardzo się zamartwiałem, martwiłem się, miałem wiele zmartwień i przychodzę na młodzieżowe nabożeństwo i są śpiewane dwie pieśni. Przeczytam, żeby się nie pomylić. Jedna pieśń mówi: zaufaj serce me, Pan twój Bogiem jest, to w Jego ręku twoje życie jest. Odpocznij dziś i wiedz, że w słabości twej Jego siła jest doskonałą. I drugą pieśń, którą napisała moja siostra Ania, choćby nawet Choćbyś nawet stracił na tej ziemi coś, zostaniesz sam, niewesoły jest twój los. Doświadczeń fale zaleją cię, nie bój się, to w Jego ręku twoje życie jest. I te pieśni były też odpowiedzią na modlitwy mojego tego tygodnia, kiedy się martwiłem, kiedy się zamartwiałem. Bóg odpowiedział: nie martw się, to wszystko jest w moim ręku. Ty zaufaj mi, ufaj mi w pełni, a to wszystko jest w moim ręku. Nie wiem, czy kiedyś mieliście taką sytuację, kiedy zalewały was fale. Ja pamiętam kiedyś, jak byłem mały, byłem z siostrami i z tatem nad zalewem i zauważyłem, że jedna z moich sióstr tonie. I wiecie, ja, ja jeszcze wtedy byłem chyba w podstawówce, nie byłem w gimnazjum, tato chyba był na brzegu, ja do niej podpłynąłem i próbowałem ją uratować i ona mnie złapała i oboje zaczęliśmy tonąć. Ja nie mogłem sobie poradzić, był strach, była panika, bezradność. I nawet nie pamiętam, jak się to się skończyło, czy my jakoś sobie poradziliśmy, czy tato wskoczył i nas wyciągnął. Ale właśnie w takim momencie, kiedy cię zalewają fale, może nie tak dosłownie, ale w różnych aspektach swojego życia, które przechodzisz, kiedy, kiedy panikujesz, nie wiesz, co masz zrobić, kiedy się boisz i czujesz się bezradny, Bóg mówi: odpocznij, nie myśl o tym, nie martw się, zaufaj mi, a to wszystko jest w moim ręku, ja to trzymam w swoim ręku. To wszystko jest zależne ode mnie. Jeżeli ja nie, jeżeli ja nie wydam zgody, to włos z twojej głowy nie spadnie. To wszystko jest w moim ręku, zaufaj mi, nie myśl o tym, nie martw się. I łatwo jest się nie martwić i ufać Bogu, kiedy wszystko jest dobrze, ale kiedy jest trudno, przychodzi to dużo też trudniej. I Bóg pragnie mnie tego nauczyć i też moją odpowiedzią wcześniej na moje modlitwy była historia Mojżesza, kiedy Bóg go powoływał. On musiał zaufać Bogu, on nie miał innego wyjścia. On był przez czterdzieści lat wychowywany jako Egipcjanin, on znał wielu bogów, później też e, pracował u swojego teścia przez kolejne czterdzieści lat i tam też znał wielu innych bogów i staje przed nim Bóg. On staje przed Bogiem, przed krzewem płonącym i on go powołuje. I on też pyta, że jakie jest twoje imię, kim ty właściwie jesteś, bo ja znam wielu bogów, ale kto jest tym prawdziwym i tym mocnym Bogiem? Pyta o jego imię i też on nie miał wyjścia, on musiał zaufać temu Bogu, pójść za nim. I też on, kiedy już tam miał wiele pytań do Boga w tym czasie, pytał o wiele rzeczy, Bóg mu odpowiadał i na końcu mówi, ale Boże, ty się chyba pomyliłeś, bo ja nawet nie umiem mówić. Ja mam problemy z wmówieniem i tak dalej. I ja też Też tak samo myślałem, Boże, może Ty się pomyliłeś, bo może różne rzeczy, które Ty mi dajesz robić, może kto inny zrobiłby dużo lepiej, ale Bóg mówi, zaufaj mi. Ja nie powołałem dlatego Mojżesza, żeby on ładnie, pięknie mówił i porywał za tym ludzie, żeby ludzie za nim szli. Ja powołałem Mojżesza, żeby on mówił o mnie i żeby ludzie uwierzyli we mnie i za mnie szli, za Bogiem. I też e, następną postacią, która bardzo mnie inspiruje, jeżeli chodzi o ufność Bogu i którym chciałbym przeczytać trochę dłuższy fragment e, z Biblii, będzie to Jehoszafat. Król Jehoszafat, jego historia jest zapisana w drugiej Księdze Kronik. W dwudziestym rozdziale chciałbym czytać od pierwszego wersetu do, do dwudziestego czwartego. Po tych wydarzeniach ruszyli Moabici, Ammonici, a z nimi także niektórzy Moanici na wojnę z Jehoszafatem. I przyszli posłańcy do Jehoszafata z doniesieniem: ruszyło przeciwko tobie wielkie wojsko z tamtej strony morza, z Edomu. I oto już, i oto są już w Heseson Tamar, to jest w En-Gedi. Wtedy Jehoszafat zląkł się i postanowił zwrócić się do Pana. Ogłosił też post w całej Judzie. Zebrali się więc Judejczycy, ażeby zwrócić się do Pana o pomoc. Również ze wszystkich miast judzkich przyszli, aby szukać Pana. Jehoszafat stanął wobec zagrożenia, zgromadzenia Judy i Jeruzalemu w świątyni pańskiej przed nowym dziedzińcem i rzekł: Panie Boże ojców naszych, czy nie Ty jesteś Bogiem w niebiesiech? Ty władasz nad wszystkimi królestwami narodów. W Twoim ręku jest siła i moc. Nie ma takiego, kto by Ci mógł sprostać. Czy nie Ty, Boże nasz, wypędziłeś mieszkańców tej ziemi przed swoim ludem izraelskim i dałeś ją potomstwu Abrahama, przyjaciela swego na wieki. Oni zamieszkali w niej i zbudowali w niej świątynię imieniu Twojemu, powiadając: jeżeli spadnie na nas nieszczęście, miecz karzący, zaraza czy głód, to staniemy przed tą świątynią i przed Twoim obliczem, gdyż Twoje imię wiesz, mieszka w tej świątyni. I będziemy wołać do Ciebie z głębi naszego ucisku, a Ty wysłuchasz i ocalisz. Oto właśnie teraz Amonici, Moabici i mieszkańcy góry Seiru, do których nie pozwoliłeś wkroczyć Izraelowi, gdy szedł z ziemi egipskiej, tak iż ominęli ich i nie zniszczyli. Właśnie oni tak nam się odpłacają, że ruszają na nas, aby nas wypędzić z Twojego dziedzictwa, które dałeś nam w posiadanie. Boże nasz, czy ich nie osądzisz? Bo myśmy bezsilni wobec tej licznej tłuszczy, która wyruszyła przeciwko nam. Nie wiemy też, co czynić, lecz oczy nasze na ciebie są zwrócone. Podczas tego stali przed Panem wszyscy Judejczycy, nawet ich małe dzieci, ich kobiety i synowie. A wtedy pośród tego zgromadzenia Duch Pański spoczął na Jachazielu, synu Zachariasza, syna Benajasza, Benajasza, syna Jajela, syna Matiasz, Mataniasza, lewicie z potomków Asafa. I rzekł: posłuchajcie uważnie wszyscy Judejczycy i wy, mieszkańcy Jeruzalemu, i ty, królu Jehoszafacie, tak mówi do was Pan. Wy się nie bójcie i nie lękajcie się tej licznej tłuszczy, gdyż nie wasza to wojna, ale Boża. Jutro zejdźcie naprzeciw nich, pójdą oni stokiem Sis, a natkniecie się na nich na skraju doliny przed pustynią Jeruel. Nie waszą rzeczą będzie tam walczyć. Ustawcie się tylko i stójcie i oglądajcie ratunek Pana. O Judo i Jeruzalemie, nie bójcie się, nie lękajcie się. Jutro wyjdźcie przed nich, a Pan będzie z wami. Wtedy Jehoszafat pochylił głowę twarzą aż do ziemi, a także wszyscy Judejczycy i mieszkańcy Jeruzalemu padli przed Panem, oddając pokłon Panu. Lewici zaś z rodu Kehatytów i z rodu Korachitów wstali, aby chwalić Pana, Boga Izraelskiego, głosem nader donośnym. Wstawszy, wstawszy wcześnie rano, wyruszyli na pustynię Tekoa. A gdy wyruszali, Jehoszafat stanął i rzekł: słuchajcie mnie, Judejczycy i mieszkańcy Jeruzalemu, zawierzcie Panu, Bogu waszemu, a ostaniecie się. Zawierzcie Jego prorokom, a poszczęści się wam. A naradziwszy się z ludem, wyznaczył śpiewaków dla Pana, którzy odziani w święte szaty mieli kroczyć przed zbrojnymi i śpiewać hymn pochwalny. Wysławiajcie Pana, albowiem na wieki trwa łaska Jego. Gdy tylko zaczęli śpiewać radosne pienia pochwalne, Pan zastawił zasadzkę na Amonitów, Moabitów i, i mieszkańców pogórza Seir, którzy ruszyli na Judę i zostali pobici. Amonici i Moabici wystąpili bowiem przeciwko mieszkańców pogórza Seir, aby ich doszczętnie wytracić, a gdy wybili mieszkańców Seiru, dopomogli sobie nawzajem do zguby. Gdy zaś Judejczycy doszli do wieży strażniczej u wejścia na pustynię i spojrzeli na tę tłuszczę, oto wszędzie leżały trupy na ziemi i nikt nie ocalał. Czytamy tu historię, gdzie Jehoszafat staje przed ogromnym wyzwaniem. Czyta, że ogromne ludy, i on mówi o tym sam, że on nie może sprostać tym ludom. Wyruszają na wojnę przeciwko niemu. I co on robi? Myślę, normalną reakcją w takiej sytuacji jest, że się wystraszył. Czytamy, że się zląkł, wystraszył. Ale on też od razu, on zwraca się do Boga, on zwraca się do Pana, on zwołuje cały lud, on zakłada post i zbiera cały lud i dzieje się coś dziwnego, bo on zaczyna wychwalać Pana. On chwali Boga za to, co Bóg już uczynił, za to, jak prowadził Izraela Wychwala wielkość Pana i mówi też o tym, że on sam, oni sami jako, jako Judejczycy są słabi, że nie sprostają temu. I Bóg odpowiada na to. Bóg mówi, że nie martw się, Jehoszafacie, to jest moja wojna. To nie twoja wojna. Ja się o wszystko zatroszczę, a ty wyrusz tam, idź, ale to będzie moja wojna. Ja wszystko załatwię. Jehoszafat i wszyscy Judejczycy oddają pokłon Bogu. Później wysłuchują tego, co Bóg im kazał. On zbiera ludzi i idzie. I też może, tak jak Daniel wczoraj mówił o tym, że Bóg lubi szaleńców. Ludzi, którzy postępują nieszablonowo. Może Jehoszafat, e, powinni pomyśleć sobie ludzie, Jehoszafacie, z przodu powinieneś wystawić najlepszych wojowników. Najlepsze wojsko, jakie masz, oni powinni iść z przodu. A on się naradza z ludźmi i z przodu wystawia ludzi, którzy śpiewają pieśni na chwałę Bogu i śpiewają to radośnie. Oni się nie boją, oni tutaj, czytamy, wznoszą radosne pienia. Sytu- no, bardzo trudne do wyobrażenia sobie i do zrobienia. Stajesz przeciwko wielkiej, jesteś w wielkiej opresji. I co robisz? Wychwalasz Boga i chwalisz Go i robisz to z radością. Niesamowita postawa, która uczy mnie bardzo dużo, że nieważne, co dzieje się w twoim życiu, wychwalaj Boga. Tak jak w tych pieśniach też było, odpocznij, nie martw się, powiesz to Jemu, zaufaj Mu w pełni. Bóg mnie tego uczy i cały czas staram się tak robić. Ciężko jest nieraz, ale Bóg uczy, zaufaj mi we wszystkim. Czy to w każdej sprawie. I też kiedy będziemy się modlić, e, oddajmy każdą naszą sprawę Bogu. Czy może stoisz przed taką sytuacją, że nie masz pracy i zastanawiasz się, co będzie dalej. Może twoje auto się zepsuło. Może po prostu nie zaliczyłeś egzaminu. W każdej sprawie Bóg chce być naszym Panem w każdym aspekcie naszego życia. Cokolwiek robimy, On chce w każdym aspekcie naszego życia być Panem. Oddajmy Mu to i zaufajmy Mu we wszystkim. I też może trudne jest to sobie wyobrazić, ale zachęcam wszystkich bardzo. Różne problemy przechodzimy, każdy z nas, ale jesteśmy na tym miejscu i Bóg mówi przede wszystkim: odpocznij, zaufaj mi, złóż to wszystko na moich, na moich barkach, na, na krzyżu Golgoty. A tutaj na tym miejscu uwielbij moje imię, uwielbiaj mnie, śpiewaj mi z radością, odpocznij, a ja o wszystko się zatroszczę. Zapraszam, powstańmy do modlitwy.